Koniec naszych rekolekcji, ale nie pracy duchowej, do której zainspirował nas ojciec Sławomir. Niestety już go trochę w najbliższym roku, czy dwóch może, albo i trzech nie zobaczymy, bo jak sam powiedział, trzeba dać szansę innym rekolekcjonistom. Poprzeczkę postawił bardzo wysoko, ale my w parafii jesteśmy przyzwyczajeni do bicia rekordów w każdej dziedzinie. Wczoraj rozmawialiśmy z ojcem Sławomirem i mówię, że musi lubić jednak swoją pracę, bo jest to praca bardzo trudna. Ja już tam wolę remontować od rana do nocy, niż jeździć po całej Polsce i nie tylko, głosząc rekolekcje. Ojciec Sławomir lubi to, ale wielu ludzi dzięki ofiarom, które może zebrać, uszczęśliwia, pomaga im lepiej żyć. Także dzięki waszym ofiarom w czasie rekolekcji złożonym. Ojciec Sławomir ma bardzo dobrą treść swoich kazań, ale także i formę. Czasem forma jest ważniejsza od treści. Mnie bardzo spodobały się takie przerwy w czasie kazania. Mogłyby się wydawać, że trochę za długie, ale jest to okazja do tej chwili refleksji nad jakimś ważnym zdaniem i pytaniem. Dziękujemy ojcu Sławomirowi, modlimy się za niego, za całą archidiecezję lwowską, która tak jak i Ukraina potrzebuje nie tylko naszych ofiar, ale może przede wszystkim modlitwy. I myślimy, mamy nadzieję, że jak już inni może zbliżą się do tego rekordu, czy go pobiją, to znowu spotkamy się z ojcem Sławomirem w naszym kościele. Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo. No tak to jest, że to nie można być zachłannym na ambonę. No trzeba puszczać też innych, bo inni też mają coś do powiedzenia. No o tę modlitwę, o której ksiądz proboszcz powiedział, pamiętajcie o tej modlitwie. Przypominajcie sobie zawsze Jeremiasza. Wojna to niegodziwość, ale on walczy z niegodziwością poprzez modlitwę i to jest ważne. Modlitwa potrafi przepędzić zło, bo zło boi się modlitwy. Tylko to musi być modlitwa pełna wiary. To nie może być modlitwa złorzeczenia, ale modlitwa tęsknoty, chociażby za pokojem. Jeszcze raz Bóg zapłać i kapłanom za tę wspólnotę na plebanii. Bardzo dziękuję. No to tak już trochę jakbym u siebie był, jak do Jawiszowic przyjeżdżam. No teraz trzeba za tym swoim zatęsknić. No i tak potęsknijmy trochę. Niech to tak będzie. A kończąc, zostało nam jeszcze tylko Boże błogosławieństwo, żeby zyskać łaskę odpustu zupełnego. Dlatego przyjmijcie przez moją posługę błogosławieństwo, to końcowe, rekolekcyjne. Zanim ono jednak będzie, niech będzie ta chwila ciszy. Po co? Po to, aby wzbudzić w sobie intencję i powiedzieć Bogu: ofiaruję. Jeśli za siebie, to powiedz: oto ja, Panie. A jeśli za osobę zmarłą, to też powiedz. Jeśli za duszę w czyśćcu cierpiącą, to też powiedz: nie znam, ale ofiaruję. Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
który stworzył niebo i ziemię.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie na zawsze.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.